Dzień dobry Państwu. Zapraszam Państwa do wirtualnego spaceru po naszej szkole, Szkole Podstawowej trzydzieści siedem imienia Juliana Tuwima. Zapraszam Państwa jako gospodarz, dyrektor Barbara Wikiera. Bardzo mi miło. Zapraszam. Przedstawiam Panią wicedyrektor, Panią magister Julitę Stankowską.
Dzień dobry. Historia naszej szkoły, która jest kontynuatorką Szkoły Podstawowej w Mogile, sięga dziewiętnastego wieku. Budynek, w której mieści się nasza baza, też nie jest już budynkiem nowym. Niemniej jednak staramy się robić wszystko, aby wyposażenie szkoły było jak najbardziej nowoczesne. W, w tym momencie w naszej szkole mamy szesnaście pracowni lekcyjnych. Każda z nich wyposażona jest w tablicę multimedialną. Są w naszej szkole dwie pracownie komputerowe. W każdej znajduje się dwadzieścia pięć stanowisk dla uczniów. Jest również nowoczesna pracownia do nauki języków obcych. W budynku szkoły mieści się biblioteka szkolna wraz z czytelnią oraz świetlica, w której uczniowie po zajęciach spędzają czas, mogą się uczyć, odrabiać zadania domowe, korzystać z różnych dodatkowych zajęć realizowanych właśnie w ramach zajęć świetlicowych. Na terenie szkoły znajduje się stołówka, także można skorzystać ze smacznych obiadów. Szeroka oferta zajęć sportowych, które są proponowane na terenie naszej szkoły, jest możliwa dzięki hali pneumatycznej oraz boiskom wielofunkcyjnym, które znajdują się obok budynku, oraz dwóm salom gimnastycznym, jednej większej i drugiej dla y, dzieci zarówno w ramach zajęć świetlicowych, jak i na zajęcia gimnastyki korekcyjnej. Szeroka baza umożliwia naukę jednozmianową. Wszystkie zajęcia lekcyjne kończą się najpóźniej o godzinie czternastej trzydzieści, w wyjątkowych sytuacjach w klasach sportowych o piętnastej piętnaście. Dziękuję.
Na pewno Państwo sobie zadają pytanie, dlaczego ta szkoła, a nie inna? Jakie są atuty Szkoły trzydzieści siedem? Na pewno kameralność. Tu nikt nie jest anonimowy. Ani dziecko, ani rodzic. Mała liczebność uczniów pozwala to na rozwinięcie skrzydeł nauczycielom w indywidualizacji zajęć. Wykwalifikowana kadra pedagogiczna. osiemdziesiąt pięć procent nauczycieli to nauczyciele dyplomowani. Bezpieczeństwo. Szeroko rozbudowany monitoring wewnątrz szkoły i na zewnątrz. Innowacyjność. Innowacyjne podejście do matematyki, do czytelnictwa, do języków i przede wszystkim sportu.
Stawiamy w szkole na sport. Od klas cztery osiem są otworzone klasy sportowe o profilu koszykarskim, a w klasach jeden trzy szeroki wachlarz zajęć sportowych rozwijających uzdolnienia i zamiłowania sportowe dzieci. Wyjazdy, w tym wyjazdy zagraniczne, wyjazdy krajowe, wyjazdy zagraniczne Węgry, Rumunia, Krzyżowa. W zeszłym roku otrzymaliśmy lidera wielokulturowości. Szkoła bierze udział w wielu programach i projektach. Sukcesy. Naszym wielkim sukcesem jest Wiktoria Gabor i ogromny sukces artystyczny oraz kilku stypendystów. Wielkimi sukcesami sportowymi to udział uczniów na arenie międzynarodowej, ogólnopolskiej i województwa małopolskiego w koszykówce i w rugby. Naszym sukcesem ogromnym szkoły jest to, że współpracujemy z Radą Rodziców. Oferta edukacyjna pierwszych klas. Planujemy otworzyć dwa oddziały. Praca na jedną zmianę. Zwiększamy wychowanie fizyczne do trzech godzin, gdzie będą te zajęcia prowadzić nauczyciele o specjalności trenerskiej z lekkiej atletyki, rugby, koszykówki, lekkiej atletyki, piłki nożnej, zajęcia z kodowania i programowania. Będzie wprowadzona innowacja z matematyki i z czytelnictwa. Wprowadzamy Tańczę w Krakowie. Jest to program realizowany w ramach wychowania fizycznego. Pragniemy wprowadzić edukację szachową oraz szeroki wachlarz zajęć pozalekcyjnych. Dzień dobry Państwu. Chciałam Państwu przedstawić przyszłego wychowawcę klas pierwszych, panią magister Jolantę Gębicką.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Proszę o rys innowacji, która będzie wprowadzona w pierwszych klasach, innowacja czytelnicza.
Oczywiście. W klasach edukacji wczesnoszkolnej realizujemy od dwóch lat innowację czytelniczą. Jest to innowacja, która ma zachęcić dzieci do sięgania po książki. Innowacja nosi tytuł Lekturki spod chmurki. W tym roku jest to projekt międzynarodowy, ponieważ zyskał on dużą popularność i dzieci rzeczywiście chętnie brały w nim udział. Innowacja czytelnicza ma na celu pokazanie dzieciom, że lektura to nie jest tylko nudne czytanie, ale można też podjąć różne działania wokół właśnie tematu. Może to być, mogą to być działania dotyczące głównego bohatera bądź też akcji. I tutaj chcemy, aby dzieci poprzez czynne działanie, poprzez różne aktywności starały się pozyskać jak największą wiedzę. Klasa trzecia ostatnio czytała lekturę pod tytułem Zaczarowana zagroda, Naszej pracy, poszukiwań, e, poszerzania naszej wiedzy są właśnie książeczki, które trzymają uczennice klasy trzeciej. Jest to Antosia i Wiktoria. Lekturą, którą czytaliśmy wspólnie, była Zaczarowana Zagroda. W wyniku tego naszego wspólnego czytania powstały książeczki o pingwinach i o tym, co ciekawego można zobaczyć na Antarktydzie. Bardzo proszę, żeby dziewczynki pokazały w środku, jak wyglądają nasze książeczki.
Dowiedzieliśmy się więcej o życiu autorów i ich przygodach. Poznaliśmy różne gatunki pingwinów.
Oprócz tej dodatkowej wiedzy, dzieci również starały się zachęcić innych do czytania lektur. I jednym z zadań było napisanie krótkiej recenzji, krótkiej reklamy, właśnie zachęcającej do przeczytania Zaczarowanej Zagrody. Może poproszę tutaj Antosię, żeby przeczytała nam króciutko, jak dzieci reklamują Zaczarowaną Zagrodę.
Warto przeczytać książkę pod tytułem Zaczarowana Zagroda, ponieważ jest ciekawa i interesująca. Z książki możemy dowiedzieć się o życiu pingwinów. Książka opowiada o różnych przygodach yy, pingwinków po całym świecie. Warto przeczytać książkę pod tytułem Zaczarowana Zagroda, ponieważ jest ciekawa i interesująca. Z książki możemy dowiedzieć się o życiu pingwinków. Książka opowiada o różnych przygodach pingwinków po całym świecie.
Mam nadzieję, że dziewczynki zachęciły Was do przeczytania tej lektury, a ja chciałam jeszcze powiedzieć, że cała, przez cały rok szkolny realizujemy innowację czytelniczą w trzech modułach. Wybieramy różne ciekawe lektury, takie, żeby były atrakcyjne dla dzieci, a także, żeby działania, które wokół nich kumulujemy, również podobały się dzieciom.
Przedstawiam drugiego wychowawcę przyszłych klas pierwszych, panią magister Bożenę Cichoń.
Dzień dobry.
Bardzo chciałabym, aby pani przedstawiła, przybliżyła nam e, zakres materiału o innowacji matematycznej.
Zapraszam do naszego królestwa. Oto wspaniała nasza drużyna trzecioklasistów. Nauka to jest wielka podróż. Podróż po różnych krainach. Jedną z takich krain jest Królestwo Matematyki. Skoro matematyka jest królową nauk, to w takim razie Warta jest innowacji. I w naszej szkole realizowana jest taka innowacja od dwa tysiące piętnastego roku na zaproszenie pani profesor Edyty Gruszczyk-Kolczyńskiej. W pierwszej klasie realizowaliśmy program właśnie pani profesor, a w klasie drugiej i trzeciej realizujemy program własny dostosowany do konkretnej klasy. Ale po co to wszystko? No po to, żeby nasze dzieci, nasza drużyna lepiej sobie radziła w klasach starszych, lepiej sobie radziła w sytuacjach życiowych i oczywiście, żeby były dzieci bardziej odporne emocjonalnie. Ale jak to robimy? Oczywiście przede wszystkim działamy. Tak jak na przykład dzisiaj na geoplanach. Pokażcie wasze prace. Dziękuję wam bardzo. Piękne macie prace, piękne figury geometryczne, ale my od pierwszej klasy działamy nie tylko na geoplanach. Wykorzystujemy liczydełka, wykorzystujemy modele zegarów, kolorowe zakrętki, klamerki do suszenia bielizny. Naszym celem jest przede wszystkim, żeby każde dziecko osiągnęło sukces. Sukces na miarę swoich możliwości. Dla każdego ten sukces będzie inny. Aby tak się stało, potrzebne jest również zaangażowanie dzieci. Konieczna jest dobra współpraca z rodzicami. I do tej współpracy serdecznie zapraszamy wszystkich. Bo my matematykę już bardzo.
Przedstawiam kolejnego nauczyciela naszej szkoły, panią magister Anetę Machajdę, nauczyciela informatyki i geografii.
Dzień dobry, witam.
Pani Aneta Machajda uczy również dodatkowego przedmiotu, dodatkowych zajęć kodowanie i programowanie. Są to zajęcia, które zostały wpisane w siatkę godzin, dodatkowo jedna godzina w klasach edukacji wczesnoszkolnej. Proszę przybliżyć nam, jakie kompetencje rozwijają uczniowie na tych zajęciach.
W ramach zajęć z kodowania e, uczniowie rozwijają przede wszystkim kompetencje cyfrowe, ponieważ korzystają e, z komputera, także z przeglądarki internetowej, em, gdzie rozwiązują różnorakie zadania i łamigłówki. Em, Oprócz tego uczniowie kształtują też e, kompetencje uczenia się przez całe życie, a także rozwijają e, logiczne myślenie em, poprzez, em, poprzez naukę w formie zabawy.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dzień dobry, zapraszamy do klasy pierwszej w Szkole Podstawowej numer trzydzieści siedem. Oprócz trzech godzin z zajęć wychowania fizycznego realizowanych przez panią z edukacji wczesnoszkolnej, są realizowane dodatkowe trzy godziny wychowania fizycznego ze specjalistami. Są to zajęcia z piłki nożnej, zajęcia z rugby oraz zajęcia ruchowo-taneczne. Organizowane są przy współpracy z N H R K Kraków, z M O S i z K S O S. Ponadto zajęcia popołudniowe realizowane w naszej szkole, e, odbywają się takie jak zajęcia ruchowo-taneczne, zajęcia taneczne, szachy, odbywają się treningi rugby, odbywają się treningi piłkarskie. Także zachęcamy rodziców do zapoznania się z szeroką ofertą zajęć pozalekcyjnych. I ponadto zapraszamy również do klasy czwartej, nie tylko do klasy pierwszej, ale także do klasy czwartej, g-, gdzie już trwają nabory do klasy o profilu koszykarskim. Serdecznie zapraszamy na naszą stronę szkoły.
Przedstawiam nauczyciela świetlicy, panią magister Joannę Bańburę.
Dzień dobry.
Proszę pokrótce opowiedzieć o działalności świetlicy, programu.
Bardzo chętnie. Świetlica stanowi integralną część naszej szkoły. Tak naprawdę jest to takie nasze małe, tętniące życiem serduszko. Dzieci, które biorą udział w zajęciach świetlicowych, najczęściej bawią się na zajęciach z plastyki, z muzyki, tanecznych, szachowych, sportowych i wielu, wielu innych. Jeżeli tylko pogoda nam pozwala na to, bardzo często korzystamy ze świeżego powietrza i wychodzimy na nasze szkolne podwórko. Jako wychowawcy dbamy przede wszystkim w naszej świetlicy o atmosferę, o to, aby dzieci czuły się w niej bezpiecznie i dobrze, aby uczyły się zasad komunikowania, szacunku i aby uczyły się nawiązywać wzajemne relacje. Drzwi naszej świetlicy otwarte są od godziny siódmej do siedemnastej. Zapraszamy serdecznie. A teraz dziewczynki powiedzcie kilka słów o naszej świetliczce.
Zachęcamy do przyjścia do naszej świetliczki, bo
Są miłe panie, kreatywne gry i zabawy. Rozwijamy się fizycznie i plastycznie.
Pozdrawiamy wszystkich pracowników naszej szkoły.
Pozdrawiamy wszystkich pracowników naszej szkoły. Mua!
Mua! I zapraszamy nowe dzieci.
Pa, pa!
Pa, pa!
Przedstawiam sekretariat szkoły, Centrum Dowodzenia, serce szkoły.
Tak jak wspomniała pani dyrektor, sekretariat Szkoły Podstawowej numer trzydzieści siedem jest sercem naszej szkoły. Jesteśmy nastawieni na pomoc zarówno dla rodziców, jak i dzieci. Jak co roku od pierwszego marca do ostatniego dnia marca rusza nabór do klasy pierwszej. Serdecznie zapraszamy przyszłych, em, adeptów klasy pierwszej. Pracujemy od godziny siódmej trzydzieści do godziny piętnastej trzydzieści. Proszę dzwonić, pisać. Odpowiemy na każde Państwa pytania, te związane z rekrutacją i nie tylko.
Rekrutacji można dokonać na dwa sposoby. Poprzez elektroniczny system rekrutacji dostępny na portalu edukacyjnym w zakładce Rekrutacja. System zostanie uruchomiony pierwszego marca. Drugim sposobem jest podejście do szkoły, pobranie wniosku rekrutacyjnego. Rodzic może go uzupełnić w domu na spokojnie i przynieść do nas do sekretariatu. Może także uzupełnić na miejscu i my wprowadzimy potem ten wniosek do systemu. Zapraszamy.